Dzień dobry, Barbara Szeligowska, witam Państwa w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych, a dzisiaj gościem naszym jest pan Jan Górazda, zastępca dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie. Panie dyrektorze, w Świdnicy otwarto, Świdnica będzie miała prawo do przeprowadzania egzaminów na prawo jazdy, co do tej pory nie miało miejsca.
Witam panią, witam państwa.
Nastąpiło uroczyste otwarcie tego ośrodka. Proszę powiedzieć, jak się udała uroczystość i jakie będą następstwa tej decyzji.
Tak, ostatnia zmiana ustawy o kierujących dała taką możliwość, że mogą być również prowadzone egzaminy w Świdnicy. Na wniosek pana marszałka sejmik taką uchwałę podjął. Zobowiązał dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Wałbrzychu o wykonaniu takiego, nazwijmy to, uchwały tego sejmiku. No i zostało to wykonane. I tak jak pani redaktor wspomniała, wczoraj odbyło się oficjalne uroczyste otwarcie. Był między innymi pan wicemarszałek, pan członek zarządu.
Byli bardzo dostojni goście, parlamentarzyści.
Tak jest, byli posłowie, między innymi pani poseł Ewa Drozd, która od 6 lat wnosiła tą sprawę w Sejmie. Była pani poseł Monika Wielichowska, która bezpośrednio prezentowała na posiedzeniu plenarnym w Sejmie tą zmianę. No, byli inni zaproszeni goście, także na skutek porozumienia pana prezydenta miasta Świdnicy i dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Wałbrzychu powstał oddział egzaminacyjny w Świdnicy.
Ale to aż taką bitwę trzeba było o to stoczyć? I czy wcześniej były wnioski na przykład po prostu od mieszkańców?
To znaczy się wcześniej to jeżeli ta ustawa nie obowiązywała, no to było trudno, bo takiego prawa nie było, żeby można było utworzyć oddział w Świdnicy. Natomiast wnioski takie były, tylko że mówię, stan prawny nie pozwalał na to. Teraz mamy tą możliwość, z tym, że ta możliwość jest też ograniczona. Zgodnie z tą zmianą ustawy w Świdnicy będzie można prowadzić tylko egzaminy na kategorię A i B, znaczy tam B i B1, z tym, że najpopularniejsze, z tym, że no nie ma takich możliwości technicznych i tego obiektu, że prowadzić A, także tak rzeczywiście to w Świdnicy będą najpopularniejsze kategorie B i B1, te, które najczęściej występują.
Czyli te najpopularniejsze dokumenty.
Umowa pomiędzy prezydentem a dyrektorem Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego polegała na tym, że prezydent zobowiązał się przygotować plac i wszystko to, co jest zgodnie z przepisami na placu wymagane.
Tam są bardzo szczegółowe wymagania, jeśli chodzi o taki plac.
Tak, dokładnie tak. Natomiast jeżeli chodzi o dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, zobowiązał się do wykonania Biur, biura obsługi klienta, sali komputerowej, a więc wszystko to, co jest związane, tak nazwijmy, administracyjnie z funkcjonowaniem tego oddziału.
A czy spodziewacie się Państwo, że będzie rzeczywiście takie duże, duże zapotrzebowanie i duże wykorzystanie i realizacja tej uchwały, sądząc po wcześniejszych statystykach, po tym jak ludzie się zgłaszają, czy rzeczywiście świdniczanie potrzebują tego ośrodka?
Myślę, że patrząc od strony mieszkańców, to na pewno potrzebują, bo słyszy się takie głosy, przynajmniej słyszało się do tej pory, że dojeżdżając na przykład ze Świdnicy do Wałbrzycha w czasie nauki jazdy, a kilkakrotnie takie przejazdy były, to twierdzili, że tamtą godzinę w jedną stronę, godzinę w drugą stronę, jazda po prostej, która nie była z niczym, z żadnymi manewrami związana, była dla nich czystą stratą. A więc przy tych 30 godzinach, które najczęściej wykonują podczas nauki jazdy, ileś godzin zmarnowali. Teraz, jeżeli będą mieli to na miejscu, no to oczywiście będą się poruszać po tych drogach, po których w przyszłości będą jeździć, a więc więcej zostanie czasu przeznaczone na naukę niż takiej bezproduktywnej jazdy.
Po prostu po mieście, po których będą
Chciałbym na jedną rzecz zwrócić uwagę. WORD nie ustawia się tylko i wyłącznie na zyski. Oczywiście musi przetrwać, bo to jest nasze źródło utrzymania, ale również dbamy o bezpieczeństwo. Chcielibyśmy, żeby ci ludzie, którzy tam jeżdżą do domu, tam jeżdżą do pracy, czy coś, tam na miejscu u siebie chociaż bezpiecznie się poruszali. Przynajmniej na tym etapie początkowym, bo z czasem,
i lepiej się uczyli, mieli lepsze możliwości nauki, poruszania się po własnym mieście.
tak, muszę jeszcze przyznać się, że dzisiaj jeżdżąc po Świdnicy i jeżdżąc po Wałbrzychu, to wydaje mi się, że Świdnica jest trudniejsza, jeżeli chodzi o rozwiązania komunikacyjne w jeździe niż Wałbrzych. Także na pewno będą musieli lepiej być przygotowani, ale pozwolą to właśnie te godziny, które przedtem były marnowane.
Panie dyrektorze, oprócz zastępowania dyrektora WORD-u pełni pan również bardzo poważną funkcję, kto wie, czy nie ważniejszą od tej administracyjnej, mianowicie nadzoruje pan egzaminy na prawo jazdy, wszelkie. Proszę powiedzieć, czy zakończyła się już ta burza z nowymi testami, z nowymi pytaniami na egzaminie teoretycznym? Bo pamiętam, że to spore kontrowersje wywołały niektóre pytania typu, nie wiem, wymiary akumulatora albo inne, no tego typu. Nie wiem, czy było takie pytanie, ale tego typu pytania były. Czy te pytania zostały skorygowane, czy one są takie, jak były od początku i czy kursanci już się do tego przyzwyczaili?
To jest prawda. Pode mnie podlegają wszyscy egzaminatorzy, podlega oddział w Kłodzku, podlega oddział w Świdnicy i również egzaminy, które się odbywają w Wałbrzychu na wszystkie kategorie prawa jazdy. Na pytanie odnośnie pytań egzaminacyjnych, większość tych rzeczy, które się w publikatorach ukazały, to były, ja powiem wprost, zmyślone. Nie było takich pytań, gdzie tam jakieś wymiary tablicy, jest gdzieś tam powiedzmy ktoś mówił, że jakaś tam długość drążka czy coś takiego.
Jest szansa wyprostować.
Takich rzeczy nie było. To były wymyślone przez ludzi, gdzie ja, mając dostęp do tych pytań, no nigdy z takim pytaniem się nie spotkałem.
Natomiast jeżeli chodzi o ciężar, czy powiedzmy to, że te pytania są trudniejsze niż to, co wcześniej było, osobiście twierdzę, że nieprawda. Łatwiejsze są. Poza tym nawet już z takiego czysto, nazwijmy, matematycznego podejścia. Przedtem każde pytanie zawierało trzy odpowiedzi. Z tego prawidłowa mogła być jedna, dwie, trzy, czy tam powiedzmy pierwsza i trzecia, czy druga i tak. Te kombinacje były dowolne. A więc w jednym pytaniu mógłbym powiedzieć, że się zawierało ileś pytań. Dzisiaj, gdzie przy pytaniu jest tak lub nie, to gdybym nawet nie wiedział, to teoretycznie jak będę strzelał, to mam 50% szansy.
50% szansy.
Z tym, że każdemu odpowiadam w ten sposób. Proszę Państwa, czy zmieniły się przepisy ruchu drogowego? Nie, są dalej te same. Więc w czym problem? Problem jest w tym, że wcześniej ludzie otrzymywali jakieś tam płyty, skrypty czy coś i uczyli się wyłącznie pytań, które są na egzaminie, nie znając generalnie zasad, które obowiązują w ruchu drogowym. Dzisiaj, gdzie ma wyświetloną konkretną sytuację, jakiś tam film, który pokazuje jakieś skrzyżowanie, jak w tej sytuacji się zachować, no trzeba niestety wiedzieć, jak się autentycznie zachować. Mało czasu.
To jest najważniejsze chyba w całej tej imprezie.
Mało czasu mówili czy coś. Jeżeli powiedzmy na pytanie jest tam 25 sekund na przydzielenie samej odpowiedzi, bo treść pytania jest nielimitowana czasem. Czy powiedzmy 60, 50 sekund na pytania, które są ostatnie 12, to ja zawsze zadaję pytanie, czy ten ktoś, dojeżdżając do skrzyżowania, zatrzymuje się i stoi prawie minutę myśląc, kto teraz pojedzie, czy kto tu ma pierwszeństwo?
No tak, to rzeczywiście lepiej unikać takich sytuacji.
Także to zupełnie. I odnoszę wrażenie, że w tej chwili po zmianie tych przepisów, jeżeli chodzi o egzamin teoretyczny, więcej ludzi bezpieczniej jeździ, może inaczej, może to jest na razie tylko chwilowa statystyka, więcej zaczyna zdawać egzamin praktyczny.
Lepiej wiedzieć po prostu.
Bo oni już wiedzą, oni znają to chociażby z filmu, jak się zachować w takich sytuacjach.
A jak pan ocenia poziom szkół jazdy w Wałbrzychu, w Świdnicy, tutaj w Kłodzku, w tym naszym rejonie? Jak to wygląda pana zdaniem?
To znaczy, mógłbym powiedzieć, może się narażę wprost niektórym szkołom, ale są dobre i jak zwykle są złe. Jeżeli jest taka szkoła, która ma zdawalność 10, 12, nie przekraczającą 20%, a jest szkoła, która ma zdawalność 50-60%, czy to wymaga komentarza?
Tu już widać tę różnicę. Ta z 20% może lepiej, żeby dała sobie spokój
To znaczy, ja czasami dziwię się osobom, które się decydują na szkolenie, że właśnie nie biorą pod uwagę tej zdawalności, która jest publicznie podana, czy w wydziałach komunikacji, czy na naszych stronach internetowych.
z tym zajęciem. Tak, starostwo to podaje rankingi tych szkół.
No właśnie, a nie to, co najczęściej jest brane pod uwagę, to cena. Proszę mi wierzyć, że to, co tanie, to później w życiu jest drogie, o tak to określę.
Właśnie może mieć jakieś niemiłe skutki. Panie dyrektorze, a jakich rad mógłby pan udzielić? Takich podstawowych osobom, które właśnie teraz myślą o tym, żeby zapisać się na kurs prawa jazdy, no i mieć po prostu to prawo jazdy.
Na co należy położyć największy nacisk podczas kursu? Oczywiście, że wiadomo, że trzeba się uczyć, prawda? Ale może pan jako fachowiec mógłby podpowiedzieć coś jeszcze, coś dodatkowego tym osobom, które przyjdą do państwa i będą się ubiegać o ten ważny dla każdego dokument.
No trudno mi powiedzieć, bo to do każdej osoby trzeba podchodzić indywidualnie. Tu nie ma jakiejś jednej reguły czy jednej recepty dla całej populacji. Dlatego tutaj no, instruktorzy powinni posiadać odpowiednie kwalifikacje, co do których mam duże wątpliwości.
A może pan powie, jak wybrać instruktora dobrego? Może to pan wie.
To znaczy, mówię, pierwsza rzecz, którą wcześniej żeśmy wspomnieli, to żeby popatrzeć na zdawalność. Jaka z tej szkoły jest zdawalność? Jeżeli ona jest w miarę przyzwoita, gdzieś tam 40%, ja już nie mówię o tych szczytowych, czy coś chociażby było lepiej, to warto, może czasami parę złotych zapłacić więcej, ale warto, bo jest szansa. Poza tym bardzo często ludzie, kończąc kurs, który się kończy egzaminem wewnętrznym i gdzie instruktor, który szkolił, twierdzi, że jeszcze ta osoba tego nie umie, czegoś tam jeszcze nie potrafi zrobić, oni podchodzą do tego, zapłaciłem, proszę zaświadczenie, dziękuję bardzo.
Płacę i wymagam, a to nie o to chodzi.
I nic więcej, a nie to o to chodzi. I dlatego jestem zwolennikiem tych państw, w których nie ma żadnego limitu godzin, nie ma niczego, po prostu instruktor decyduje o tym, kiedy można dopuścić do egzaminu. I tak długo będzie uczył, aż uzna, że ta osoba może bezpiecznie jeździć.
Niektóre osoby szybciej łapią te zasady, inne wolniej.
Ja tu nie chcę obrażać starszych czy młodszych, bo inaczej na pewno się uczy 18-latek i inaczej się uczy 70-latek. No to jest...
A takie osoby też przystępują do kursu na prawo jazdy?
No tak, przystępują, tak, tak. Nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Jeżeli lekarz podpisze, że jest zdolna, że może, nie ma wyjścia.
A czy pana zdaniem właśnie ci kierowcy z kategorią B, to jest ta kategoria, prawda, ta najzwyklejsza, tylko do własnych celów używanie samochodu.
Najczęściej osobowe i to no, niekoniecznie do własnych, bo można również być zawodowym kierowcą. Na przykład, nie wiem, pan prezydent może zatrudniać kierowcę na swoim samochodzie osobowym i właśnie mając...
No ja rozumiem, ale no, tak, chciałam zapytać, czy pana zdaniem tutaj mogłyby być wprowadzone jakieś limity, na przykład jeśli chodzi o wiek albo, nie wiem, sprawdzanie umiejętności po jakimś czasie?
No. Ale generalnie to jest tak.
Nie wiem. Czy to by się nie przydało pana zdaniem?
Proszę Państwa, jest w przepisach, zostało to przesunięte w ustawie o kierujących do 2016 roku, taki kurs reedukacyjny, który właśnie każdy, który zdobył prawo jazdy pomiędzy 4. a 8. miesiącem od uzyskania, powinien przyjść, ma obowiązek przyjść na takie dodatkowe przeszkolenie. Z tym, że moja sugestia, która cały czas powtarzam, ale no, trudno, żeby się jakoś tam przebić aż do Sejmu, jest taka, żeby to się też jakimś egzaminem, nie chodzi o pieniądze, żebyśmy się rozumieli, kończyło. Bo jeżeli to się ma kończyć tylko na tym, że przyjdę i usiądę i długo jeszcze? I kiedy koniec, czy coś, żeby tylko zaliczyć to, z tego, to żadnych efektów nie będzie miało. No ale jest to przewidziane.
Jest to przewidziane? Czy jest już w jakimś kształcie, już jest jakiś dokument, jakieś sformułowania na ten temat?
Tak, jest nawet program szkolenia już opracowany, bo to miało wejść w 2013 roku, a więc już jesteśmy po.
Ale co, może jest jakiś opór?
To znaczy się może nie opór, jest troszkę inaczej, bo na pewno Państwo wiedzą, że ewidencja kierowców, ewidencja pojazdów nie do końca funkcjonuje. A więc żeby to wszystko wyłapać, kto kiedy zdobył i tak dalej, no muszą te ewidencje działać prawidłowo. No póki co nie ma takich, znaczy powiedzmy, że jest problem z tymi ewidencjami.
Będzie kiedyś taka sytuacja, że wszyscy będą zdawać egzaminy na prawo jazdy pomyślnie, czy to raczej marzenie?
Proszę Państwa, odpowiem króciutko. Chyba nie ma takiego państwa, w którym by 100% osób zdawało. Nie ma. Przynajmniej ja miałem możliwość jeżdżenia po różnych państwach na egzaminach, bo nie wiem, w Niemczech, w Czechach, na Ukrainie byłem na egzaminach, czy tam powiedzmy na północy, gdzieś Norwegia, Szwecja. Obserwowałem różne formy prowadzenia egzaminów i wszędzie jest tak, że ktoś nie zdaje.
Ale trzeba się starać. Bardzo dziękuję.
Ależ oczywiście, no ja może jeszcze tylko dołożę coś takiego, co może da ludziom coś do myślenia. Proszę Państwa, za 2012 rok koszty poniesione w wyniku skutków wypadków drogowych to jest kwota 34,6 miliarda złotych. Proszę sobie tę kwotę wyobrazić.
Niesamowita kwota, której wydatkowania można było uniknąć.
To chociaż w znacznej części. I teraz proszę dalej. Tego nie widać bezpośrednio, bo to jest w różnych resortach, w różnych działach gospodarki narodowej. A więc nie, gdyby to powiedzmy było uwidocznione, jak na przykład wpływy z mandatów, że to jest taka kwota, to każdy by być może nawet i ci na najwyższych, że tak powiem, rządowych stanowiskach patrzyli, co można z tym zrobić, żeby tą kwotę zmniejszyć.
Zmniejszyć.
A teraz nikt tego nie analizuje, nikt tego nie bierze pod uwagę. I na przykład zakładanie takich programów, jak to ostatnio słyszałem, żeby o 50% zmniejszyć śmiertelność wypadków, dla mnie to takie troszkę jest, no może nie będę brzydkich słów używał, ale każdy plan ma to do siebie, że trzeba go wykonać. Więc jeżeli zakładamy, że ma być 2000 osób zabitych, to trzeba ich wykonać, nie? W związku z tym uważam, że powinniśmy przyjąć wersję docelową, to co pani redaktor powiedziała, zero i do zera zmierzać.
No tak, <laughs> to się robi taki paradoks.
No, że po drodze będziemy z tego, ale taki mieć punkt widzenia, a nie z góry zakładać, żeby tyle było. Ale to jest moje osobiste zdanie.
Oczywiście. Czyli po prostu tak czy inaczej trzeba się starać. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Jan Górazda, zastępca dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.